Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś o antagonizmach i synergiach w diecie, bowiem witaminy i minerały są niezbędne dla utrzymania dobrego zdrowia, kondycji i samopoczucia. Jednak ze względu na zachodzące między nimi zależności warto wiedzieć, jakie połączenia są korzystne, a których należy unikać. Na wstępie przypomnę, że nie zawsze zaniedbania dietetyczne należy i warto łatać suplementami. Jednak rynek suplementacyjny jest ogromny, więc należy, myślę, mieć choć minimum wiedzy na temat, czy warto wydać setki złotych na suplementy wieloskładnikowe, w których te składniki znoszą wzajemnie swe działanie. Synergizm i antagonizm to reakcje chemiczne zachodzące między niektórymi pierwiastkami czy substancjami, w tym również pomiędzy witaminami, minerałami i innymi składnikami diety, w tym lekami. Często można spotkać się ze stwierdzeniem, że jeden pierwiastek zwiększa biodostępność innego. Oznacza to, że dany składnik odżywczy pobrany w towarzystwie innego, konkretnego związku jest znacznie lepiej przyswajalny przez organizm ludzki. W skrócie mniej znaczy wtedy więcej. I tak jest na przykład z kolagenem i witaminą C, witaminą C i żelazem, witaminą C czy manganem, witaminą D i wapniem. Antagonizm z kolei ma działanie odwrotne do synergizmu. To sytuacja, w której jeden mikroelement zmniejsza wchłanialność i biodostępność drugiego. Często jest bowiem tak, że nadmiar jednego związku powoduje coraz większy niedobór drugiego przez blokadę coraz większej ilości receptorów odbiorowych. I tak jest w przypadku witaminy C i witaminy B dwanaście czy witaminy A i K. Tak więc nie zawsze rozbudowane receptury preparatów złożonych są warte wydanych pieniędzy. Często też takie kombajny witaminowe są polecane z suplementami oczyszczającymi czy detoksykującymi, które wiążą i chelatują niektóre pierwiastki, nie tylko toksyny. Dlatego zanim rozpoczniemy przygodę z suplementacją, warto, naprawdę warto skonsultować się ze specjalistą albo poczytać dostępne publikacje naukowe, by nie wyrzucać pieniędzy w błoto. I jeszcze raz, jakie witaminy i związki warto przyjąć razem? Witaminę D z wapniem, witaminę E i A, żelazo z witaminą C, witaminę A i cynk, kwas foliowy z B dwanaście, a i rynek suplementów sprytnie odpowiada na tę synergię i z reklam na pamięć już znamy połączenie magnezu z witaminą B sześć. Dlatego jeszcze raz podkreślę, że z dróg na skróty warto korzystać, ale trzeba to robić w sposób mądry.